Witam serdecznie w pierwszym filmie po wyborach w Norwegii. Wybory w Norwegii zakończyły się, jak wiemy, w poniedziałek zwycięstwem Partii Pracy Socjaldemokracji, która przez niektórych nazywana jest również lewicą, która będzie przez najbliższe cztery lata rządziła w Norwegii wraz ze swoimi koalicjantami. Premierem, wszystko na to wskazuje, zostanie Jonas Gahr Støre, prywatnie milioner, multimilioner nawet, który chce walczyć z nierównościami społecznymi w Norwegii. I być może będzie to robił. Jednak po tym, jak okazało się, kto wygrał wybory, na stronach mojej Norwegii i na popularnym serwisie społecznościowym wybuchła panika, że teraz podatki już zjedzą wszystkich, że dobrze to już było, będzie tylko gorzej i generalnie dramat i mogiła. No to uściślijmy. W Polsce lewica często jednoznacznie kojarzy się z systemem komunistycznym, który jednoznacznie się skompromitował. Pomimo tego, że w systemie komunistycznym większość ludzi miała porówno. Porówno nic nie miała. Rządząca obecnie, chociaż już kończąca swoje rządy, prawica rządzi w Norwegii od roku dwa tysiące trzynastego do roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego i rzeczywiście obniżyła ona podatki. Jednak jeżeli sumujemy ilość obniżonych podatków, to osoby zarabiające mniej płacą tych podatków mniej, ale osoby zarabiające więcej również płacą tych podatków mniej. I sumarycznie pogłębia to tylko nierówności, ponieważ ci bogatsi płacą mniej, więc więcej im zostaje. Jako ciekawostkę dodam, że państwo podnosi podatki w przypadku kryzysów, na przykład tego, który był w latach dwudziestych ubiegłego wieku, czy w przypadku wojen, czy podczas pandemii, bo ta pandemia, którą mamy obecnie, nie jest pierwsza i nie jest jedyna. Państwo podnosi te podatki, żeby mieć więcej pieniędzy na swoje utrzymanie, na przykład na opiekę medyczną, czy na przykład na pracę dla osób, które aktualnie tej pracy nie mają. Warto również podkreślić, że Partia Pracy, która wygrała te wybory, rządziła już wielokrotnie Norwegią, ostatnio od roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego do dwa tysiące trzynastego, czyli w czasie, kiedy Norwegia otworzyła się na emigrantów, między innymi z Polski, kiedy to Polska w roku dwa tysiące czwartym weszła do Unii Europejskiej. I przez cały ten czas, bez różnicy kto rządzi, czy prawica, czy lewica, czy ktokolwiek inny, Polacy mogą bez problemu wjeżdżać do Norwegii, bez problemu mogą tu pracować i bez problemu mogą stąd wyjeżdżać. Warto dodać, że Norwegia od dziesięcioleci prowadzi model państwa opiekuńczego, a co piąta osoba, która mieszka w Norwegii, utrzymuje się również z zasiłków. I choć wygrywające w Norwegii partie się zmieniały, to kierunek, w którym podąża Norwegia, bez różnicy czy chodzi o politykę wewnętrzną czy zewnętrzną, jest bardzo podobny, w przeciwieństwie do na przykład takiej Polski, gdzie wygrywająca partia bardzo często zmienia diametralnie i mocno kierunek, w którym podąża Polska i podążają zmiany gospodarcze, polityczne czy społeczne. I pomijam tutaj nawet Spółki Skarbu Państwa, które obsadzane są przez zwycięzców wyborów w Polsce. I rodziny oczywiście. Tak jak wspominałem, Partia Pracy, która wygrała te wybory, rządziła w Norwegii już wielokrotnie i świat jakoś do tej pory się nie skończył. Dlatego jest duża szansa, że świat również nie skończy się po tym, jak stery w Norwegii przejmie Partia Pracy, chociaż lewica jest z zasady bardziej prospołeczna, a prawica, która przegrała wybory, z zasady jest bardziej prorynkowa. Ale jako że Norwegowie nie lubią eksperymentów, a lubią trzymać się już sprawdzonych rozwiązań, istnieje bardzo duża szansa, że rządzący nie doprowadzą do katastrofy. Czego i wam, i sobie również życzę, życząc wam przy okazji sympatycznego wieczoru i pozostałej części tygodnia.